Czym jest dla Was w dwudziestym pierwszym wieku święto jedenastego listopada, Dzień Niepodległości? Jakoś uczciliście ten dzień?
Ale ci musi być zimno, widać.
Myśmy się dzisiaj na po pół, pół flaszki żeśmy wypili i ogólnie ten dzień jest wolnym dniem od, od pracy, tak?
On zaraz wam bałwana z ciebie robi,
I jutro też jest fajnie, że jest piątek. To jutro
I święto Niepodległości kojarzy wam się tylko i wyłącznie z flaszką i dniem wolnym od pracy.
Nie, ogólnie po prostu dniem wolnym od pracy.
Chciałabym zapytać, czym dla Pana w dzisiejszym dniu, w dwudziestym pierwszym wieku jest święto Niepodległości? Uczcił Pan je jakoś?
Najważniejszym świętem.
Dlaczego?
Uzyskaliśmy niepodległość.
A wie Pan kiedy?
Oczywiście, jedenastego listopada.
Którego roku?
Bardzo dawno temu.
Bardzo dawno temu. A był Pan może na paradzie, która się odbywała?
Nie, bo dzisiaj jestem w pracy.
Oj, bardzo mi przykro, według ustawy dzień wolny.
Pani też.
No ja też, ale to jakby...
To proszę moim prezesom to przekazać. Dzisiaj jest dzień wolny.
Tak, mam nadzieję, że będzie miał Pan wolny jutro w takim razie. Skoro Dzień.
Niestety, dopiero w poniedziałek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Chciałabym zapytać, czym dla Pani jest dzisiaj święto Niepodległości, jedenastego listopada?
Jezu, no proszę zobaczyć.
Jak widać, barwy narodowe.
Bardzo istotne, tak. Bardzo ważne jest to święto.
Najważniejsze.
Według mnie uważam, że dzisiaj młodzi ludzie raczej średnio o tym myślą.
Ale my się, ale my się nie zaliczamy do młodych ludzi, my jesteśmy już <laughs> panie trochę bardziej poważne i, i bardziej szanujemy.
Mamy do czynienia z młodymi ludźmi w rodzinach i staramy się ich, im zaszczepić.
Przekazywać tradycję.
Tak, tak.
Czyli musi być flaga, musi być barwa narodowa.
ale...
Co prawda wszyscy mówią, że niby idę na mecz piłkarski, ale ja tam...
ale bez kotylionu.
Bez kotylionu.
<laughs> Dziękuję bardzo. Chciałabym zapytać, czy uczcili Państwo dzisiaj jakoś święto Niepodległości jedenastego listopada?
Odpoczynkiem.
A flaga w oknie?
Oczywiście.
Oczywiście. A czy uważa Pan, że ta tradycja jest przekazywana do ludzi młodych, czyli takich bardziej w moim wieku, czy może jednak zamiera niestety?
Naszym
Dzisiaj jedenastego listopada.
Tak, dzisiaj moja mama urodziny, to tak inaczej obchodzę.
Podwójne święto.
Tak. A Dzień Niepodległości, no na pewno czymś ważnym dla nas, dla kraju. Tak dla mnie osobiście, niekoniecznie.
Niekoniecznie. Jakoś spędzałeś dzisiaj ten dzień?
Tutaj właśnie.
Była jakieś
Flaga w oknie?
Yy, nie.
Nie. A teraz gdzie idziesz?
Na imprezę.
Gdzie?
Yy, do parlamentu.
Do parlamentu.
Tak.
Polecasz tam imprezę dzisiejszą.
Tak.
Dobra, dzięki.
Proszę.
Słuchajcie, czym dla was jest święto Niepodległości?
O, jak miło!
Czym dla was jest święto Niepodległości?
Upierdliwym dniem, kiedy mi nie włączą gazu, bo na to czekam.
I tylko tak spędzaliście dzisiaj ten dzień?
Tak właśnie,
My wystawiamy flagi i ucztujemy właśnie święto Niepodległości.
Jeszcze telefonu mi nie włączą.
Bardzo Bardzo się cieszymy z tego powodu, że święto Niepodległości.
A może pan zapyta dziecko?
Może pan zapyta Zuzię? Trzy lata, Zuzia, trzy lata.
Cześć, cześć.
Zuzia.
Jak spędzałaś dzisiaj święto Niepodległości? Wiesz, że dzisiaj jest takie święto?
Co dzisiaj robiłaś?
Co dzisiaj robiłaś? Powiedz, co robiłaś z mamą.
Dobrze, no comment.
A mama jak córce przekaże?
Tak. Ja, ja, ja córce? No fajnie było, no. Tylko szkoda, że wszystko zamknięte.
Dobranoc.
A gdzie idziecie, gdzie idziecie?
Idziemy do domu.
Dalej!
Dobra. Szczerze? Z dniem kacowym po jego urodzinach wczorajszych.
sto lat, sto lat.
A jak spędzaliście dzisiaj ten dzień? Byliście na paradzie jakiejś?
Nie. Do trzynastej w łóżku, potem rodzinny obiad i Sopot.
Oj, zupełnie nie jest pan patriotą, ani troszeczkę nawet. Zupełnie żadnej flagi w oknie, żadnego niczego. Babcia, dziadek nie przekazali żadnych tradycji.
Flagi w oknie może nie, patriotyzm raczej tak w sercu się nosi, prawda, a nie na pokaz.
Wiesz co, uważam tak samo, aczkolwiek pan prezydent Polski Komorowski kazał wszystkim nosić kotyliony. Co myślisz o tym przecudownym pomyśle?
Uwaga. Nie będę się wypowiadał. Nie będę się wypowiadał.
A z czym wam się kojarzy święto niepodległości dzisiejsze?
Z flagą.
Tylko?
Z marszem.
Byliście?
Nie. Nie, nie byliśmy.
Dlaczego?
Bo... Nie, musiałam posprzątać.
Nie, nie było. Dzisiaj jest dzień wolny od pracy. Sprzątałaś, no co ty?
Powiedzieć mamie.
Mogłaś przekaz mamie, że jedenastego listopada zupełnie nic się nie robi, tylko leniuchuje i to ona powinna zrobić mega pyszny obiad.
Ale ja leniuchowałam.
Leniuchowałaś?
czternastej.
No to się wyspałaś. Mam nadzieję, że posprzątałaś dobrze. Za rok pamiętaj, że trzeba mieć wolne.
Tak i powiem, dzięki bardzo.
Dobra. Chciałam zapytać, czym jest dla Pani święto Niepodległości?
Nie, absolutnie niczym, niczym absolutnie.
się kojarzy? Z niczym, z kacem.
Z niczym, z niczym w ogóle, nawet kacem nie.
A z białym, białym, czerwonym kolorem?
Z niczym. Naprawdę, nic to dla mnie nic.
Z debilnym pomysłem Komorowskiego odnośnie kotylionów.
Nic to absolutnie nic.
O, Zupełna pustka.
Rozumiem się? Zupełna pustka.
Jezus, nikim nic się nie kojarzy, zupełnie.
Tylko wyłącznie wolnym.
Nikt nie słyszał o święcie niepodległości. Zupełnie żadna flaga w oknach, żadna tradycja przekazywana przez naszych dziadków. Nic, zupełnie. Zadziwia mnie to, ponieważ ludzie starsi jednak jakoś uczczą ten dzień. Zawsze widzę flagi w oknach, zawsze zadumane twarze, jakiś rodzinny obiad, parada, która jest zawsze. A tym razem, no nic, no pustka zupełna. Żałuję, że nie ma z nami Jerze, Jerzego, którego miałam ostatnio. Bardzo mi przykro. Dobra, dalej.